No hej, z tej strony JayDee. To, moi drodzy, pewna seria, za którą postanowiłem się wziąć. A mianowicie, z tego co mi się wydaje, polska produkcja pod tytułem Zaginięcie Ethana Cartera. Cóż to jest? Hmm. To jest gierka taka troszeczkę w klimacie takiego mrocznego mm, i mrocznej gry, bo nie wiem, przygodowej, tak mi się wydaje, w której musimy rozwiązywać zagadki, aby rozwikłać tytułową zagadkę. Więc biliśmy się do pracy. Powoli ja się tu zbliżę do mikrofonu, żeby było mnie dobrze słychać. I zobaczmy, cóż to będzie. Rozpocznij nową grę. Um, oczywiście gry nie przechodziłem, po prostu sobie ustawiałem, żeby ustawienia były jak najlepsiejsze do naszego setupu obecnego, który mam nadzieję niedługo się zmieni.
Nie znałem Ethana Cartera, ale on znał mnie. Gdzie policja nie pomoże, a ksiądz nie uwierzy, tam wzywany jest Paul Prospero, czyli ja. Dzieciaki takie jak Ethan piszą listy. Dostaję ich mnóstwo. List od Ethana wyglądał jak każdy inny, ale były w nim rzeczy, o których żaden mały chłopiec nie powinien wiedzieć. Są miejsca, o których istnieniu niewiele osób ma pojęcie. Ethan znał je na wylot. Jeszcze zanim wszedłem do Red Creek Valley, czułem wciągającą mnie tam ciemność. Wiedziałem, że Ethana Cartera nie znajdę, pukając do drzwi jego domu. Na to było za późno. Żeby go odszukać, musiałem zrozumieć, co to miejsce próbowało przede mną ukryć.
No więc zostaliśmy wprowadzeni w fajnym dubbingu. Mm, moi drodzy, gra sama w sobie jest piękna. Oczywiście nie mogę na tą chwilę jeszcze um, grać na wypasionych ustawieniach, na których gram bez nagrywania. No niestety bez nagrywania tutaj gra normalnie podporządkowuje się mojemu komputerowi, tak jakbym tylko tego chciał. Ale jednak wolę zachować dla was płynność, która nie wiem jak teraz wygląda, dajcie mi znać. Ale jak tak sobie przeglądałem sam dla siebie, to działało to jako tako. Także zobaczmy, co nas tutaj czeka.
J Z trzy dziewięć jeden trzy dziewięć trzy. To pewnie jest to oznaczenie tego, a jakby, no, odcinka na, na tym, na trasie kolei. Tutaj mamy oczywiście słupy. Tutaj mamy drzewka, kamyczki. Tam coś się dzieje. Kamyczki również. Jest jakiś pieniek. Na pieńku nie ma nic. Zastanawiamy tylko, czy tutaj będzie coś w formie jakiegoś straszaka, jakichś straszaków, które będę srał. Znaczy, w sensie, przez które będę... I nienawidzę tego. To jest tak straszne i złe. Dobra, wyczujmy tu, zobaczmy, co tu się dzieje. O! Coś... Pułapka. Okej, zobaczmy, gdzieś tu może być kolejna. Teraz już będę mniej więcej gotowy, więc się aż tak szybko nie przestraszę. Chyba. O. <laughs> Nie przestraszę się, dzień dobry. A, nie przestraszę się szybko. Dobra, tu nie ma nic. Wydaje, jeszcze tutaj sobie przebiegniemy. Oczywiście, jeżeli chodzi o ustawienia, to jest totalnie standardowe. Zobaczmy, tutaj mamy taką odnóżkę jeszcze. Ja pierdzielę, dobrze jest, co? No mam coraz większe, jakby coraz więcej elementów układanki. Zobaczmy. Ja tutaj się trochę zbliżę, jeżeli będę za głośno, to przepraszam, nie zrobiłem odsłuchu. Jadę troszeczkę na żywioł. Zobaczymy, co będzie. Fajnie, bo gra jest z takim dość dużym, otwartym światem. Tutaj zobaczmy, co się dzieje. Nie wiem, z której strony sprawdzimy najpierw. Tam się da przejść, ale skoro mogę przejść tędy, to zobaczmy, co się tutaj stanie. Eee... Go, a.
Okej. Wyczujmy to, zobaczmy, co się tutaj nam ułoży. Jeszcze czegoś nam brakuje. Jeszcze jedna pułapka, ale ta już mnie tak nie przestraszyła. Już byłem mniej więcej gotów. Także nie było źle. <laughs> Zobaczmy, co tutaj nas czeka. W ogóle powiem wam, moi drodzy, tak um, niechlubnie przyznam się do bycia laikiem i totalnym debilem. Ale wyobraźcie sobie, że dopiero dzisiaj rano, dnia czwartego lipca, postanowiłem użyć opcji mojego monitora, które zmieniają mi kolory w grze i ogólnie presety różne sobie poprzestawiałem i powiem wam, że no żeby nie skłamać, nie wiedziałem, że monitor może mi troszeczkę jakby, nie wiem, usprawnić grafikę w grze. Co prawda nie tyczy się to wszystkich, ale na przykład w tej sprawdza się to dobrze. Nie chcę tak biegać szybko, bo, bo się przestraszę. Tam jest jakiś most tam, o, to na razie nie chcę. Chcę przeszperać tutaj każdy zakamarek, szczególnie, że to jest dość otwarty świat w tej grze i naprawdę możemy trafić na coś ciekawego. Tutaj nie wejdę, czyli rozumiem, kamienie zwiastują koniec jakby naszej wolności, jeżeli chodzi o poruszanie się po świecie. Tutaj jest ściana, tu jeszcze nie. Okej, tu mamy takie tutaj poletko jakieś, tu jest drzewko. Okej. Czy tu jeszcze będzie jakaś pułapka? Najwyraźniej nie. A szkoda. Jak tam stoimy z pułapkami? Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, czyli czegoś nam jeszcze... Coś nam tutaj ewidentnie jeszcze brakuje. Okej. Mm, wybaczcie, że tak majtam w ogóle, powinienem troszeczkę bardziej statycznie operować w tym przypadku. E, akurat w tej grze e, kamerą. E, moi drodzy, tak jak mówiłem, jeżeli płynność jest nie taka, jak byście oczekiwali, przepraszam was. Jeżeli zauważę, że będzie spadek płynności, to po prostu poczekamy z serią do zakupu nowej karty graficznej, którą mam nadzieję uda mi się kupić jeszcze w tym miesiącu. Ewentualnie na początku przyszłego. Także... Ojej, mogę sobie tak fajnie przybliżać. Zobaczcie to. Cholera jasna, co? Patrzcie.
Ja pierniczę. A dobra, przejdźmy się. Tędy, tu, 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 tu. Halo? Dobry, pani pułapko? Pułapko. Gdzieś tu powinna być pułapka, tak logicznie. Bo są tam dwie, tu są trzy, też dwie. Cholera, może to następna jest dalej. Tam dwie, tam dwie. Tutaj przez środek nie biegnie żadna. No logicznie, one nas chyba raczej nie zabiją. Nie słyszałem, żeby były tu jakieś śmiertelne pułapki dla gracza. Poczytałem troszeczkę recenzji. No kurczę, blade. Damy sobie spokój z tą zagadką. Ewentualnie wrócimy później. A ten most wygląda tak troszeczkę nieciekawie, co? Jak tam czasowo stoimy? Cóż to jest? Kamień. Wspaniale. Tego właśnie w moim życiu potrzebowałem. Solidnego, kurczę, kamienia. Tu też nic nie ma. Ej, czy nagle się trochę nie ściemniło jakby tutaj? Nie, mam takie dziwne wrażenie. Może tu jest jeszcze gdzieś jedna pułapka, tylko ja jakoś dziwnie przeoczyłem. Widzicie coś? Powiedzcie mi. Wy coś tutaj widzicie? Czy ja coś omijam głupio? Znając życie tak jest, że ja coś głupio omijam i wy się ze mnie teraz śmiejecie. Że o Jezus Maria, Jasiek, ty gałganie, omijasz wszystko, co trzeba. O, a propos. Dzień dobry. Mamy ostatni element układanki. O fuck. No dobra, nie będę taki. Ale to jest dość przerażające. Dobra, mamy tutaj list. Okej, tutaj mamy tak. Eee, palący się dom, tak jak widzimy. Drogę, las, tak, który również już płonie, góry, czyli pewnie to jest jakieś miejsce stąd.
Ehm, tekst. Soki. Starzec codziennie przychodził do lasu, aby pić sok z drzew. Po drodze musiał omijać wiele niebezpiecznych pułapek. Mieszkańcy wioski sądzili, że mężczyzna ukrył w lesie amulet z jadeitu. Starzec chciał, by tak sądzili, gdyż dzięki temu zajęci byli szukaniem w lesie skarbu, a nie piciem soku, który należał do niego. Pewnej chłodnej jesiennej nocy ktoś wzniecił w, lecie, w lesie pożar, a ogień rozprzestrzenił się na wioskę. Starzec zdołał uciec płomieniom, pokrywając się sokiem drzew. Kiedy wrócił do wioski, został tam jedynie kości, zastał tam jedynie kości mieszkańców. Starzec usiadł i zapłakał, a potem znalazł więcej soku. Okej.
Ethan, mówiłem ci, żebyś się tu nie bawił.
Ale dziadku, napisałem coś dla ciebie.
To miłe. Dziękuję. Ale idź już, przeczytam później.
No proszę. Tu jest ten sok. Okej. O, tu coś mamy. A tego nie widziałem. After a heated... Dobra, zobaczmy po, po, po polskiemu. Pożar domu, śmierć kobiety. Jeff Jorum, Jurum, Jurmu. Hrabstwo Bayfield. Jak informują funkcjonariusze Straży Pożarnej Hrabstwa Bayfield, w środę rano, w środę rano ogień zniszczył zabytkowy dom w Red Creek Valley. Kiedy w stojącym na odludziu budynku przy Old, mm, Old Ogden Road numer czterdzieści sześć, który niegdyś należał do Alberta Van de Griffa, wybuchł pożar, sześcioro członków rodziny spało. pięćdziesięcioośmioletnia Gail Carter zmarła na miejscu. Jej pięciorgu krewnym udało się uciec. Edwin, sześćdziesięciodwuletni mąż zmarłej, powiedział śledczym, że nie wyklucza, iż mógł zasnąć z, z zapalonym papierosem w dłoni. Strażacy zostali wysłani na miejsce zdarzenia o godzinie pierwszej dwadzieścia dwa w środę i prowadzili działania mniej więcej do godziny piątej. Cztery godziny później wrócili w celu ugaszenia ognia, który w kilku miejscach rozgorzał na nowo. Mm. Po burzliwej rozprawie wciąż brak odpowiedzi dla spadkobierców Van de Griffów. Tom Auten. Hrabstwo Bayfield. Członkowie rodziny Van de Griffów ponownie spotkali się dzisiaj w sądzie hrabstwa, aby omówić przyszłość fortuny, która pozostaje w depozycie od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Kiedy to patriarcha rodu, Albert Van de Griff, zginął w wypadku w kopalni, miał siedemdziesiąt jeden lat.
Zdarzenie to doprowadziło nieomal do upadku spółki Vandegrift Industrial i poważnie zaszkodziło lokalnej gospodarce. trzydziestoośm... Jeszcze raz. trzydziestoośmioletni syn James Vandegrift z Chicago utrzymuje, że żądania jego ojca są niedorzeczne oraz że wielu jego krewnych ma osobiste powody, by odmawiać zamieszkania w rodzinnej posiadłości w Red Creek Valley. A tego życzył sobie w testamencie Albert Vandegrift. Niedawny pożar, w którym zniszczony został dom należący do rodziny, zdaniem Jamesa Vandergriffa, Vandegriffa, tylko podsyca obawy jego krewnych. No proszę. Konkretnie co? Cholipka. O proszę, tu się przejaśniło nawet. Widzicie? To była mgła jeszcze chwilę temu. Dobra, lecimy dalej. Kurczę, słoneczko tutaj pięknie. No to co? Przechodzimy? Oczywiście, most zamknięty. Nie wchodzić. No, trzymajmy się mniej więcej starych, znaczy nie starych, tylko tych takich desek. Też z tego co widzę nie mamy nóg.
Red Creek Valley. Zwykłe, spokojne miejsce. Życie nauczyło mnie dwóch rzeczy. Tak naprawdę nigdzie nie jest spokojnie i żadne miejsce nie jest zwykłe. Ethan przestrzegał, żebym nie dał się zwieść pozorom. Nie musiał się o to martwić. Rozwiązałem dziesiątki spraw, setki. Ta miała być moją ostatnią. Wiedziałem to od początku.
Ja pierniczę, zobaczcie to. Widzicie to wszystko? Cholera jasna, ten widok. Z drugiej strony podobnie, w ogóle nie mamy nóg. Um, cholera. A dobra, tu jest blokada, okej. To wygodne. Nie spadnę w dół. Zobaczcie. Tam jest jakiś kościół. Proszę bardzo. Um, tam jest tama. Polska graca. Polacy potrafią robić gry. Cholera. Wiedźmin trzy, proszę bardzo, właśnie. Zaginięcie Ethana Cartera. Polacy mają skilla, co? Przerażającego skilla.
Tutaj oczywiście, Jezus Maria, ale to jest przerażające. Taki most, kurde. Nigdy w życiu bym nie stanął, nawet jeżeli bym był zapewniony, że to utrzyma, kurwa, czołg. O, przepraszam, nie, nie będę przeklinał. Nie chcę przeklinać w tej serii, bo to ma być seria taka bardziej... No jeżeli to jest gra przygodowa, zagadkowa, gdzie rozwiązujemy zagadki, gdzie przechodzimy ją razem, przeżywamy tą przygodę jakby wspólnie, to przeżyjmy ją godnie. Tu mamy jakiś, te, kurde, taką jakby drezynę, tylko chyba elektryczną, tylko nie widzę trakcji. Jakieś deseczki, oczywiście to chyba zbiera części mm, mostu. Mam coś do zbadania. Krew zwierzęca, ludzka. E, wypadek, morderstwo. Wał korbowy? Świeże rysy, niedawno używany. Korba. A, widzicie. Fajny motyw, patrzcie. Widzicie, im... Super, patrzcie, oddalam się jakby od miejsca, w którym... O tym czytałem w jednym z, z jakby opisów, że fajny sposób e, wynalezienia, znaczy odkrywania jakby tam wskazówek, nie? Proszę bardzo, taki G P S utajony, co? Tutaj przyznam się, o tym wiedziałem. Strasznie mi się to podoba. Super motyw. Okej, wejdźmy sobie tutaj kulturalnie, zobaczmy, co tutaj się nam zrobi. Mamy tak. Oczywiście nie włączymy tego, co widzę. Okej. Oczywiście jest pusto, nic tutaj nie ma ciekawego. Dlatego na razie sobie darujemy i pójdziemy dalej. Zobaczymy, co nas tu czeka. I mamy tak. Prawo, prosto, w lewo. Sprawdźmy w lewo, bo wydaje się tutaj najmniej jakby taką drogą, która będzie od nas wymagała poświęcenia dużej ilości czasu. I nie myliłem się. Lewa strona sprawdzona. To jest chyba w ogóle, kurczę, zobaczcie, to jest totalne jakby zadupie, w sensie takie zadupie duchów, nazwijmy to e, roboczo. Bo zobaczcie, to jest zawalona droga, to są oczywiście tory kolejowe, gdzie jest normalnie szlaban, tak? I zobaczcie, cholipka, że Nikogo tu nie ma, wszystko jest zaniedbane, nawet droga jest popękana, wszystko jest takie kurcze rozwalone, ale moi drodzy, jest dwudziesta pierwsza minuta i tutaj się pożegnamy. Tak, bo nie chcę robić za długich odcinków, nie chcę, żeby były męczące, chcę, żeby były akurat. Ja sam lubię takie dwudziestominutowe odcinki, dwudziestopięcio, zależy jeszcze od gameplayu. Samej, znaczy może nie od gameplayu, co od samej gry. Zależy, jak długie odcinki lubię. Z er pe gów, no mogę nawet i godzinne oglądać u niektórych youtuberów. Eee, czy powiedzmy overwatchowe, na przykład u Rockelone'a, które uwielbiam. Ehm, ale generalnie rzecz biorąc, powiem wam jedną rzecz. Ta gra jest piękna, kurczę, zobaczcie to wszystko jeszcze raz. Jeszcze raz przyjrzyjmy się tym widokom, nacieszmy nimi oczy. Dajcie mi znać, moi drodzy, w komentarzach, jak to widzicie. Czy gra chodzi płynnie, czy nie? Jeżeli gra chodzi dla was płynnie, yeah. Dajcie znać. Jeżeli nie chodzi płynnie, również. Zostawcie też łapeczki w górę, jeżeli wam się podoba pomysł na serię. Dajcie też znać, co sądzicie o tej grze. Mam nadzieję, że działa płynnie, bo chcę strasznie w nią zagrać. Jeżeli nie, no to <laughs> będę musiał trochę poczekać. No, ale w każdym razie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnych seriach i następ-, naszych następnych odcinkach i innych seriach. Trzymajcie się, cześć, pa pa.